To on się rozładowywuje
jeszcze. To podłącz ładowarkę do gniazdka gdzieś na dole.
No i co dalej zrobię?
No i podłączysz to normalnie do
I się przez Wi-Fi łączysz.
Panowie. Paweł Wawrzynek, raz czytałeś dzisiaj?
Czekaj,
masz tekst?
Szybko odpowiedz mu najpierw.
No mam tekst, ale który teraz? Siódemka?
Nie, przed siódemką dwa akapity wcześniej.
Praca staje się uczestnictwem.
Ja, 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 ja.
Moment.
Dokładnie tam, no.
Praca staje się uczestnictwem wręcz w dziele zbawienia, okazją do przyspieszenia nadejścia Królestwa Bożego, rozwijania swoich przymiotów i cech, oddając je na służbę społeczeństwa i wspólnoty.
Odpaliłeś.
Praca staje się okazją nie tylko do spełnienia samego siebie, ale przede wszystkim dla tej podstawowej komórki społeczeństwa, jaką jest rodzina, rodzina, w której brakuje pracy.
To jest za mocne.
Jest bardziej narażona na trudności, napięcia, pęknięcia, a nawet na pełną beznadziei i powodującą rozpacz pokusę rozpadu. Jak moglibyśmy mówić o godności ludzkiej, nie starając się, aby wszyscy i każdy z osobna mieli możliwość godnego utrzymania? Osoba pracująca, niezależnie od tego, jakie byłoby jej zajęcie, współpracuje z samym Bogiem. Staje się poniekąd twórcą otaczającego nas świata. Kryzys naszych czasów, będący kryzysem gospodarczym, społecznym, kulturowym i duchowym, może stanowić dla wszystkich wezwanie do odkrycia na nowo wartości, znaczenia i konieczności pracy, aby dać początek nowej normalności, w której nikt nie byłby wykluczony.
Ej, Gerwazy, bezpieczeństwo w internecie.
Praca świętego Józefa przypomina nam, że sam Bóg, który stał się człowiekiem, nie pogardził pracą.
To jest ciężkie, ten kask.
Utrata pracy dotykająca tak wielu braci i sióstr, a która nasiliła się w ostatnim czasie z powodu pandemii COVID-19, musi być wezwaniem do rewizji naszych priorytetów.
Zapomniałem, że on ponad kilo waży chyba. Wow.
Prośmy święty Józefa Robotnika, abyśmy mogli znaleźć drogi,
Tak sprawdzian będę pisał.
Na kamerce łączone.
które kazałyby nam powiedzieć: żaden młody, żadna osoba, żadna rodzina bez pracy.
Właśnie, a my nie musimy mieć kamerki na sprawdzianie.
Maty, no.
Pięknie, ty. Ty, jŏ cie biera za ministranta, to mie ty tak ładnie czytŏsz, chopie, żŏdyn lektor tak ładnie czytŏ, ty.
No cóż.
Ja pierdolę, ty. Oceny. Dobra, kto tam będzie dalej? Siódma, a już wpisuję wam.